No, witam. A że dio, dwie osoby od razu, no to ja nie wiedziałem. Że... Elo, w ogóle dawno nie grałeś. Tak, tak, tak w ogóle. A ja dawno nie robiłem live'a. Ja, ja w ogóle mam problem z O B S-em. Był. Niech mi się kamera nie wyłącza. No. Jesteś na telefonie. A kiedy ogólnie będziesz aktywny, kiedy będziesz rozmawiał? Bo już w sumie długo. Nie. No przecież jest tutaj w nie wiem w jakim rogu craft m c kropka p l. R. W ogóle ile ja mam kasy? Nie wiedziałem. Aha, to bo sektor I jest przy, za trzydzieści dwie cegły albo no, albo to drugie, nie pamiętam, pięćset złotych, no. Jejciu, ale lagi są na tym serwerze. Ja w ogóle mam nowego skina, bo mi się taki teraz zachciał. A mam dwie, dwa diaks. Tutaj rozmawiasz z kimś? Nie, nie rozmawiam z nikim. A co? Jeszcze coś sprawdzę. Mm.
Mogę z tobą, ale co ze mną? Rozmawiać? Rozmawiać? Aha, i gdzie mam telefon? Gdzie mam telefon? Mm, dobra, to, to czekaj. Ale, be, ale, be, ale będzie dźwięk z telefonu, bo za bardzo. Bo ja nie, nie mam klucza skonfigurowanego, bo w tym jest błąd na O B S-ie. Idź, gdzie mam telefon? Minutę, znajdę tylko telefon. Okej, tylko... Ym... O Jezus, mam trzy procent. Teraz znowu szybka akcja ładowarka tu mam. Więc mam szczęście. No to zadzwoń. Uj, mamy jeden, jednego lajka. Rekord to jest pięć. Dz- Dzwoń. Jak, jak chcesz. Możesz. O. Możesz zadzwonić. Okej, tak w ogóle to nie, to ja tutaj na tym czacie widać jakby po moich wiadomościach, jakbym miał depresję, a więc ostrzegam. I ten czat jest jak, jak zwykle dziwny. Przejdźmy już do tematu live'a. Aha, i jeszcze powiem ci coś, że społeczność lisów niestety ju- już nie istnieje. Nie pytaj najlepiej. I to nie przez to, że, że miałem zły humor, tylko przez to, że y, że y, Jejciu, jak ja to dziwnie zebrałam. Tylko przez to, że y, diamenty ją zniszczyły. Pięciolatek y, taki jakiś wszedł. W sensie zaprosił go diam diament taki. Mm. To startak. A tu jest Boże sektory. Mm, a ja właśnie tak jakby muszę za jakiś czas. Dobra, nic nie ma nowego na czacie. Jejciu, ile się idzie na ten sektor. Jeszcze trochę, no. Nie, jeszcze. Tutaj są w ogóle jesteśmy zgubieni. Za trzy minuty, no to ten nie, bo ten jest zaraz zamknięty, ten. To jest sześć minut, dobra, może, może starczy. To jest Unbreaking Finance. Nie. Warp. A nie, bo jest warp jeszcze powinien być. Dobra, nie. Warp przepalarki. Jeszcze raz, jejciu. O. E, e, zagramy na serwerze One Block Survival. No, nie wiem, w sumie nie wiem. Ja to bym bardzo, ja to jestem chętny, ale będzie znowu trzeba było czekać, aż on nie ten kill może?
No. A ja przecież mam Irona. Co ja robię? To jest Unbreaking dwa. O nie, osiem leveli. Proszę, dzienny, uratuj mnie. I nie dał butelki z expem. Bo mam bana na Craft M C, a za co masz bana? Za co masz bana? Hmm. Nie wiem. No, ja też nie wiem. W ogóle sprawdź. Ej Boże. Jak coś to... Co L G B T? Hmm. No wiem, kto to L G B T. Nie jestem na celi. Ale chyba nie jesteś na swoim normalnym niku. Bo ciebie nie ma. A ja w ogóle jak na tym drugim serwerze One Block Survival, y, no to ja go uruchomię. A w tym czasie też zajmę się live'em. Niech on mi coś ten, no. A ile w ogóle jest lajków? Bo mówisz, że są dwa. Są dwie osoby. Ja mam do ciebie zadzwonić, dobra. A jesteś nieaktywny, no to nie zadzwonię. Musisz... Ale spróbuję do ciebie. Bo nie masz tego, że jesteś aktywny. To minuta.
E, jesteś offline, dlatego nie zadzwonię. Tak jakby. Jest dwóch widzów, hurra! Ale jestem taki biedny z tym kilowem, bo jak, jak ja go stracę, to się na serio zde... możliwe, że zdenerwuję. Bardzo. Raczej działką się y, nie zajmiemy dużo. Minuta. Minuta. E, tylko no to nie, nie. Tu będzie gdzieś przerwa i mm, no i to wybiorę to. O, dzwonisz. Czekaj.
Może być słaba jakość, od razu mówię. Bo ja muszę mieć tak. O, dobra. Ja już się łączę z serwerem.
Dobra, dobra.
Żeby nie było, jest live, jak coś.
No to koniec przerwy technicznej.
No, jest już. Tak jakby. Loading terrain. Jest.
Słychać mnie.
No wiem. Wiem. Ja, ja siebie słyszę. W ogóle mój pokój w hotelu jest y, y, z laserami. Jest taki plugin laser, ale, ale on nie działa, bo nigdy nie znalazłem chaty laser. Tak, za...
Wiesz, że słyszycie cały czas.
tak wiem. I ciebie też powinno słychać.
No słychać, słychać.
Ale przycisz, bo na live to piski są. Przycisz to. Serio. No jejciu, nie.
No niech ta przerwa techniczna się skończy, no bo... Yy... Aha, bo ja mam chyba lagi w ustawieniach tego. Otwórzmy ustawienia, zobaczmy, co się da zrobić.
Serw.
Co?
Kiedy serw?
No ja... Aha, bo ja nie wysłałem I P. Bo ja I P nie wysłałem jeszcze przypiąć, tylko... W ogóle...
Czemu nadal jest przerwa techniczna?
No właśnie dlatego. A, ja teraz mam czat w okienku w ogóle. Nie działają te funkcji. No niech ta przerwa techniczna się niby skończy, bo na kamerze wirtualnej tak jakby... O! Nie. Nie, a ja myślałem już, że tak jakby, no. A tak w ogóle słychać mnie na live'ie, bo ja nie wiem. Dobra, nie. Nie da się z tym. Tutaj teraz piszę, kończymy, pozdrawiam tych, co byli. Widzimy się w następnym live'ie, a ja muszę naprawić tą y, kamerę. By. Jejciu, ja tutaj mam nawet timer. Nie ma timera jednak. No, nie ma.
Marcel, ale dzisiaj będzie ten następny, następny live, tak?